No, Wimbledon to to nie jest, nie?
Czemu?
No co, no, no, no jak to czemu? No, stolica, stolica punk rocka, stolica heavy metalu, właściwie tego bardziej punk rocka, a na scenie nie ma no, żadnej kapeli punk rockowej.
Ja, no jak zwykle, no koncert jarociński, no to sobie przyszedłem.
To jest twój pierwszy festiwal?
Tak, niestety pierwszy, ponieważ nie mogłem przyjść na, na wcześniejsze, no nie miałem pieniędzy skąd wziąć.
Ale bywałeś na tutaj, na Maratońskiej? Jak był, yy...
Tak, miałem okazję bywać, miałem okazję bywać.
No tak na razie, no średnio troszeczkę, nie?
Czemu?
No mam wrażenie, że tak jest dużo mniej ludzi niż zawsze było na festiwalu, jak ten maratoński się odbywał.
Jest okej. <laughs> Bawię się wspaniale, no.
Jestem bardzo zaskoczony mile.
A na jakim koncercie byłeś?
Pana Cugowskiego, pana... Kto teraz był? <laughs> Piekarczyk. No, no Dobry był, dobry.
Jak oceniasz? Byłeś w środku.
Byłem, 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 byłem.
Jak oceniasz?
Byłem, piwko wypiłem, no jest super, scena jest naprawdę mega.
Średnio.
Dlaczego?
Mało ludzi.
Jest super muzyka, super scena ogólnie, naprawdę w końcu waliliście scenę w tym miejscu, gdzie powinno być.
E, ogólnie jest bardzo fajnie, ale jest mało zespołów rockowych, tak mi się wydaje przynajmniej. I jest mało ludzi, którzy przyjechali chyba z zewnątrz ogólnie.
Atmosfera jest bardzo przyjemna ogólnie, jakby nie patrząc. Jest bardzo dużo mieszkańców miasta, jakby nie patrząc. Z tym, że skupmy się na tym, że jednak w tym roku...
Tylko i wyłącznie mieszkańcy.
Tak, w tym, w tym roku bardzo dużo jest mieszkańców miasta i pozamiast, pozamiastowych trudno jest znaleźć mimo wszystko.
Słyszałem, że masz zdjęcie z Sidneyem Polakiem.
Tak jest, dokładnie.
Jak do tego doszło?
Jak do tego doszło? Jechał swoim przepięknym super ekstra Fordem.
Jakim?
Yy, nie wiem, duży był Ford, no. G M C czy coś takiego.
No.
Podbiegłem do, podbiegłem do niego, spytałem się, czy, o, no serio, czy mogę mieć zdjęcie? Mówię, jestem twoim starym fanem. Jak najbardziej. Okno, bzz, fryzurka, te sprawy, zdjęcie poszło, prawda, selfie. No i to, no i śpieszył się, kurde, nie wiem, jutro też gra.
Ja nie mówię, jestem tutaj, bo jest no, mój zespół Dżem, tak? Wspomnienie Ryśka Riedla, mojego, mojego autorytetu, no ale jednak brakuje tego czegoś, nie?
No jest na pewno mniejsza frekwencja, wiadomo, to pewnie przez zespoły, nie ma takich znanych zespołów, jak zazwyczaj tutaj bywało.
Znaczy ja przyznam szczerze, że przyszedłem tutaj dla znajomych, gdyż jestem z Jarocina. Listy zespołów tak naprawdę nie czytałem, ale z tego, co mówi większa liczba znajomych, no nie jest za ciekawie.
Myślałem, że będzie gorzej, a jednak jest spoko.
Zespoły? Mogą być, chociaż ja myślałam, że będą bardziej takie, wiecie, rockowe i w ogóle, że jakieś takie klasyki, nie? Ale no mogą być.
Jakby mi burmistrz dał wloty za darmo, to bym weszła, <laughs> ale mi nie dał.
Że ją zesłał nam.
Adam nie podołał.
Jest mi żal trochę organizatorów, bo mimo tego, że w dobrej wierze jakby robili co mogli, to niestety, ale to się im nie udało.